Na całym świecie funkcjonuje blisko 2000 spalarni odpadów, z czego w Europie około 500. A więc mamy skąd czerpać wzorce i doświadczenia i wiemy, że te instalacje są bezpieczne. Dzisiaj współczesne spalarnie odpadów posiadają bardzo rozbudowane systemy bezpieczeństwa, mają dobrze zaprojektowane i przygotowane systemy oczyszczania spalin, tak ażeby bezpiecznie mogły wykonać to, co do nich należy, czyli unieszkodliwiać odpady bez powodowania jakichś zagrożeń dla środowiska i mieszkających w pobliżu mieszkańców. Nie ma możliwości uruchomienia w Polsce instalacji, która byłaby według jakiejś nie wiadomo jakiej technologii, nie spełniającej żadnych wymogów, dlatego że jesteśmy członkiem Unii Europejskiej i obowiązują nas dokładnie te same prawa, co w innych krajach. W wypadku Krosna mówimy o instalacji do spalania tak zwanej frakcji paliwowej, która powstaje w instalacji mechaniczno-biologicznego przetwarzania odpadów. Generalnie rzecz biorąc, oddziaływanie ich jest znacząco mniejsze niż jakiegokolwiek innego obiektu energetycznego spalania paliw, czyli kotłowni osiedlowej, ciepłowni miejskiej, elektrociepłowni czy elektrowni. Wynika to z bardzo rygorystycznych przepisów, które spalarnie muszą spełniać. Tak jak powiedziałem, niezależnie od tego, czy jest to spalarnia odpadów zmieszanych, czy też tak zwanego paliwa alternatywnego, czy jak nazwijmy to frakcji kalorycznej wydzielonej z odpadów komunalnych. W tej sytuacji wydaje mi się, że nie ma powodu, ażeby bać się budowy tego typu instalacji. Emisja i oddziaływanie spalarni odpadów, czy to będzie zmieszanych odpadów komunalnych, czy właśnie tej frakcji paliwowej, paliwa alternatywnego, jest wielokrotnie mniejsze niż jakichkolwiek innych obiektów energetycznych. Instalacja, która ma być zbudowana w Krośnie, powinna być również bezpieczna, bo inna nie zostanie dopuszczona do eksploatacji.